Odpowiednia aplikatura, czyli odpowiednie dobieranie palców do klawiszy, pozwoli Ci łatwiej zagrać, szybciej zagrać i lepiej zagrać. Jeżeli masz ochotę dowiedzieć się, jak palcować na akordeonie, poznać tą aplikaturę, czyli właśnie to się tak nazywa, zapraszam Cię w czwartek na dwudziestą akademia muzykanta kropka p l łamane na live. Zostaw tam swojego maila i będzie szkolenie online o godzinie dwudziestej i będziemy się uczyli o dobieraniu palców, czyli którymi palcami zagrać, jak palcować na akordeonie, a po co Ci to potrzebne? Zobacz, dzięki odpowiedniej aplikaturze możesz sobie zagrać właśnie na przykład, jeżeli sobie grasz, na pewno znasz ten utwór, czy z innej tonacji, jak to samo grasz, tak dalej i tak dalej. Na tym szkoleniu pokażę Ci, jak takie coś zagrać. To są po prostu triolki, trzeba wiedzieć, którymi to palcami zagrać, którymi zacząć i później już leci. Także jeżeli masz ochotę poznać zasadę palcowania, niektóre zasady, bo oczywiście ich jest bardzo dużo, i jak bardzo to jest ważne, jeżeli uczysz się grać dopiero na akordeonie, jak bardzo zaszkodzisz sobie, jeżeli dopiero się uczysz, będziesz źle palce dobierać i będziesz grać. Warto się tego nauczyć, nawet jeżeli już masz złe nawyki, jeżeli źle palcujesz, można powrócić na właściwe tory, układać palce. Także zapraszam Cię na live'a w czwartek o dwudziestej.